Ostatnio pochwaliłem się Wam moim hobby, czyli kolekcjonowaniem Hot Wheelsów. Inną moją pasją jest grzebanie w elektronice i właśnie tego będzie dotyczyć dzisiejsze nagranie. Mój syn poszedł właśnie do pierwszej klasy szkoły podstawowej i na informatyce uczy się obsługi komputera. Mówiąc bardziej precyzyjnie, laptopa. W związku z tym postanowiłem wyciągnąć z szafy laptopa mojej żony, który został kupiony w okolicach 2008 roku, a który po narodzinach moich dzieci przeżył piekło. Dzieci skakały po tym laptopie, wyrywały klawisze i przed naprawą wyglądał w ten sposób. Ale co ciekawe, matryca działała, system działał, więc wystarczyło wymienić kilka rzeczy i można było na nim bez problemu pracować. Nagrałem dla Was cały proces naprawy tego laptopa, ale w związku z tym, że jakość audio-wideo była słaba, a nawet jakby była dobra, to i tak w trakcie nagrania wyszły pewne niedopowiedzenia, to postanowiłem pełnić dla Was teraz rolę takiego jakby narratora. Do wymiany był jeden zawias, który został wyłamany i to w taki sposób, że uszkodził dolną obudowę laptopa oraz klapę matrycy.
Dlaczego zamówiłem klapę? Ona ma tutaj mocowania na te zawiasy z jednej i z drugiej strony. I na klapie mojej niestety te mocowania zostały wyrwane razem z zawiasami, co nie jest dziwne, kiedy dziecko skacze po laptopie otwartym. Więc musiałem niestety klapę zamówić nową.
Musiałem wymienić również klawiaturę, bo w oryginalnej brakowało prawie wszystkich klawiszy.
Mamy też nową klawiaturę. Proszę bardzo, ładnie wygląda, zdecydowanie lepiej niż ta. Z tym, że już widzę, że ta klawiatura jest matowa. Więc to nie jest dokładnie to samo.
Zacząłem od demontażu zawiasu. Wystarczyło przy matrycy wykręcić 3 śrubki. Z dolnej obudowy laptopa nic nie wykręcałem, bo mocowanie było urwane, ale miałem resztki tego mocowania, więc przykleiłem je do obudowy na kropelkę.
Tutaj też dopiero teraz zauważyłem, że kabel od mikrofonu chyba i od kamerki. Od kamerki akurat jest, no jeszcze jest w jakimś tam stanie, powiedzmy, jako takim, ale od mikrofonu, tak mi się wydaje, że to jest od mikrofonu, no jest w dwóch częściach, więc nie wiem, co z tym zrobić.
Odczepić, wyrzucić i zapomnieć. Ten mikrofon i tak nikomu do szczęścia nie będzie potrzebny. Kiedy klapa matrycy była wolna, odczepiłem z niej resztę części kabelków i pokazałem, w którym miejscu były urwane mocowania zawiasów.
Tak, z tej strony, jak widzicie,
Później zabrałem się za montaż nowego zawiasu, co nie było zbyt skomplikowane. Następnie pojawił się mały problem z nową klapą matrycy.
Klapa nie jest dokładnie taka sama, jaka była, bo brakuje jednej rzeczy. Tu w tej klapie macie mocowanie na ten pierdolnik, a w tej klapie tego mocowania nie ma. Więc zaryzykuję i po prostu tak to zostawię.
Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że nowa klapa matrycy ma mocowania w zupełnie innych miejscach, więc i tak jej nie będę mógł zamontować.
To jest kompletnie zła obudowa. I co ja teraz z tym fantem mam zrobić?
Na szczęście miałem urwane części mocowania ze starej klapy, więc zrobiłem to, co musiałem zrobić.
Czyli trzeba znowu użyć kropelki. Teraz widzę, że z tej strony też pierdykło mocowanie, ale to nic, bo jest kropelka. To nagranie mogłoby być sponsorowane przez kropelkę.
Muszę przyznać, że kropelka bardzo dobrze zdała egzamin, a ja niepotrzebnie wydałem 50 zł na nową klapę matrycy. Następnie złożyłem klapę matrycy. Uważając na bardzo cienkie kabelki, zamontowałem przednią ramkę i ten temat naprawy laptopa został zakończony. Później przykręciłem głośniki, no i wziąłem się za górną obudowę laptopa, gdzie miałem do podłączenia na płytę główną dwie tasiemki. Nie znoszę tego robić, bo tasiemki i mocowania na płycie są delikatne i wystarczy jeden niewłaściwy ruch, żeby uszkodzić którąś z tych części.
Dobra, jest. Wlazła. Zaciskamy. Czy to można powiedzieć, że to wlazło? Wydaje mi się, że tak. Zamykamy.
Tutaj macie te tasiemki już po zamontowaniu, chociaż w sumie i tak z tego obrazka za dużo się nie wyczyta. Obróciłem laptopa i od spodu zacząłem wkręcać brakujące śrubki. Proszę Was o zwrócenie uwagi na tą część nagrania. Dotykam tutaj obudowy, w której jest dysk twardy i w dalszej części nagrania będzie to kluczowe. No i została ostatnia rzecz, czyli montaż klawiatury. Tutaj niestety również musiałem bawić się tasiemką, ale ku mojemu zdziwieniu wszystko przebiegło bardzo sprawnie. Potem wystarczyło wkręcić klawiaturę, zamontować osłonę przy klawiaturze i cały laptop został złożony. Teraz wystarczyło go uruchomić i sprawdzić, czy wszystko działa.
Zanim pokażę Wam pierwsze uruchomienie laptopa, muszę Wam tylko wyjaśnić, że miał on zostać sprzedany około 2 miesiące temu. Wtedy sprawdziłem, czy wszystko w nim działa, no i działało, Windows się uruchamiał, porobiłem zdjęcia, ale ostatecznie tego laptopa nie wystawiłem na sprzedaż. Kiedy odpaliłem laptopa, pojawił się następujący komunikat.
Insert boot disk. Dysku twardego nie wyciągałem.
Kompletnie zapomniałem o tym, że wyciągnąłem dysk twardy z tego laptopa, bo miałem go sprzedać bez dysku. Później jak zdecydowałem, że jednak go nie sprzedam, to po prostu tego dysku twardego z powrotem nie włożyłem. Tutaj dotykałem obudowy dysku i byłem przekonany, że skoro obudowa jest zamontowana, to na pewno pod nią jest sprawny stary dysk twardy z zainstalowanym Windowsem Vista. Nie dość, że tego dysku nie było w laptopie, to jeszcze na dodatek tego dysku twardego nie było w moim mieszkaniu, ponieważ w tym samym momencie, kiedy chciałem sprzedać tego laptopa, wystawiłem na sprzedaż swojego starego Alienware'a z zepsutą kartą graficzną. Alienware'a również miałem sprzedać bez dysku twardego, ale stwierdziłem, że wsadzę tam jakiś stary HDD, no i wsadziłem ten od Toshiby, nie wiedząc, że to jest dysk od Toshiby. Sformatowałem go, nagrałem Windowsa 7 i tak laptop został sprzedany. Niestety nie mam Windowsa Visty na płycie, a szkoda, bo bardzo by mi się przydała. Pamiętałem jednak, że w moim rodzinnym domu mam Windowsa XP na płycie, moja mama mi go przywiozła, ale problem polega na tym, że ta płyta nie dość, że była mocno porysowana, to jeszcze na dodatek była pęknięta. Nic z tą płytą nie zdziałałem, więc musiałem albo kupić gdzieś XP lub Vistę na płycie, albo odpalić instalację Windowsa z pendrive'a. Wiedziałem, że jest to możliwe, ale potrzebowałem obraz ISO Windowsa XP albo Windowsa Visty i na szczęście bardzo szybko taki obraz udało mi się ściągnąć. Potrzebowałem jeszcze programu, który zrobi mi z tego obrazu ISO bootowalny pendrive i z darmowych programów dostępny był wyłącznie Rufus. Znalazłem jakiegoś pendrive'a i za pomocą tego programu nagrałem na pena Windows XP Service Pack 3. Włożyłem do laptopa dysk SSD 120 GB, ustawiłem bootowanie na USB i nic się nie stało. Windows 7, który był zainstalowany na tym dysku SSD, próbował się uruchomić, ale nie dawał rady. Wyskakiwał blue screen. Następnie na tym samym pendrive'ie za pomocą programu Rufus zainstalowałem Windowsa XP Service Pack 2, Service Pack 1, potem wersję Home, ale nic to nie dało. Potem pomyślałem sobie, że przecież oryginalnie na tym laptopie zainstalowany był Windows Vista. Na spodzie laptopa jest nawet naklejka z kluczem produktu, więc na pendrive'a postanowiłem zainstalować właśnie Windowsa Vista. Dodatkowo ściągnąłem starszą wersję Rufusa, bo podobno w nowszych był problem z instalacją starszych systemów.
Ściągnąłem więc wersję 2.14. Wyczytałem jeszcze, że do starych laptopów wypadałoby używać pendrive'a z USB 2.0, a nie 3.0, więc w sklepie kupiłem odpowiedniego pena i zainstalowałem na nim Vistę. Laptop wykrył w końcu USB, zaczął instalować Windowsa Vista, ale się wieszał. Pomyślałem wtedy, że może dysk jest uszkodzony, więc wymieniłem go na większy dysk SSD 250 GB. W końcu, po całym dniu kombinowania, walki, zainstalowałem Vista na laptopie, klucz produktu zadziałał i mój syn mógł trochę poćwiczyć pisanie na laptopie, a niedługo później pokazałem dzieciom pierwszą grę, dosyć starą, w którą grałem lata temu ze swoim tatą. No i tak, szczęśliwie dla mnie, zakończyła się ta historia. Cała operacja była dla mnie bardzo przyjemna i satysfakcjonująca, ponieważ mimo wielu problemów, między innymi ze sterownikami, laptop został naprawiony. Jak podobało Wam się kolejne nagranie związane z moją pasją? Czy Wy również lubicie grzebać w elektronice i co ostatnio naprawiliście lub przypadkiem zepsuliście? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.